No, kolejny dzień w pracy. Teraz tutaj pójdziemy na moje stanowisko. <laughs> Taka tu jest okolica. Tu sobie mieszkam. No, a to ja. No, bardzo fajnie tutaj jest. E, Wyspa Seiland. Mm, maluję ogrodzenie. Dzisiaj jest wtorek. Trochę chłodno, ale w krótkim rękawku śmigam. Wcześniej był teraz godzina dwunasta. Już troszeczkę cieplej, bo o godzinie dziesiątej myślałem, że w dwóch bluzach będę malował. No to ciężkie, bo mam jedną na straty. Ja nie, nie, nie lubię tej drugiej używać. Chciałbym ją zachować, żeby nie była biała. O, tu łódka doktora. A. No, tu chodzi właśnie o tą barierkę. Tu już, e, dzisiaj to malowałem, to na raz. A tam dalej, jak przejdziemy, to już jest malowane dwa razy. Malarz. O, proszę, jak pięknie. Malowane dwa razy, wcześniej oczyszczone z mchu, ym, zagruntowane, czyli właściwie, yy, właściwie trzy warstwy to były, tak? Bo yy, z reguły, jeśli jest, yy, jest niemalowane drewno, to najpierw trzeba je oczyścić, w zależności od tego, w jakim jest stanie. Yy, różne są sposoby, albo po prostu przemyć wodą, albo też jeżeli był, był tutaj mech, no to trzeba porządnie wyszorować, papierem ściernym zeskrobać ten mech, to już gnije i tam jest woda. Byłyby problemy, jeżeli by się nie zrobiło, farba by się gorzej trzymała. No ale w takich sytuacjach, jeżeli jest drewno starsze, a tu było, to jeszcze trzeba, jeszcze trzeba zagruntować. To jest grunt, to jest taki, takie coś, jakby to powiedzieć, pomiędzy farbą a wodą, co wnika w drewno i je właśnie fajnie konserwuje. Jeżeli są jakieś właśnie te szpary, to ten grunt olejny akurat grunt, są, są też akrylowe. Olejny, on fajnie to wypełnia.
No i dłużej, dłużej to wszystko wytrzymuje. Także trochę się poduczyłem już z malowania, ale warunki to mam świetne tutaj, no po prostu, no aż nie wierzę, no. Jak przerwa jest, to sobie mogę popatrzeć na wodę. Ptaki lecą. Renifery czasem przychodzą. Znaczy akurat tutaj, tutaj to jeszcze nie widziałem, ale tam dalej jak poszedłem, to, to tam widziałem renifery. Tutaj one no, zasrały trochę, tak. Widzę, że były no. Kiedyś. To one się nie, one się nie, jakby to powiedzieć, nie krępują, tak. Chodzą wszędzie, to ich terytorium. No, dobra, to zjem coś i wracam do pracy.